Bursztyn, ciepły, przyjemny w dotyku kamień, od najdawniejszych czasów fascynował ludzi. Jego kolorystyka, łatwość obróbki, tajemnicze właściwości oraz zawarte w nim ślady życia sprzed ponad czterdziestu milionów lat powodują nieustanne zainteresowanie tą skamieniałą żywicą. Muzeum Przyrodnicze w Krakowie ma zaszczyt przedstawić wystawę Bursztyn w dziejach i tradycji Europy. W pięciu salach znajdują się tematyczne ekspozycje poświęcone bursztynowi. Naturalny bursztyn jest jasnożółty, ale bursztyn bałtycki charakteryzuje się ogromną różnorodnością barw i odmian. Prezentowane naturalne nacieki, formy i bryły bursztynu były znajdowane na wybrzeżach Bałtyku. Dla nauki jest bezcenny ze względu na przechowywane w nim w doskonałym stanie okazy roślin i zwierząt sprzed ponad czterdziestu milionów lat. Dzięki temu możemy poznać, jakie gatunki roślin tworzyły tak zwany las bursztynowy i jakie gatunki zwierząt w nim żyły. Bursztyn bałtycki jest skamieniałą żywicą produkowaną przez kilka gatunków sosen, objętych zbiorczą nazwą Pinus succinifera, czyli sosna żywicodajna. Drzewa te rosły w tropikalnych i subtropikalnych puszczach na terenie obecnego Półwyspu Skandynawskiego. Najstarsze dowody używania bursztynu do celów zdobniczych i religijnych pochodzą sprzed siedemnastu tysięcy lat z terenu Ukrainy oraz sprzed trzynastu do jedenastu tysięcy lat z terenu Pirenejów i Saksonii. Wykonywano wówczas amulety i używano bursztynu do okadzania szałasów i jaskiń. Najstarsze znaleziska bursztynu noszące ślady obróbki z terenu Polski pochodzą sprzed jedenastu tysięcy lat przed naszą erą. Zoomorficzne figurki ozdobione charakterystycznymi wgłębieniami to prawdziwe dzieła sztuki pochodzące z mezolitu. Epoka brązu zrewolucjonizowała ówczesny świat. Przyczyniła się znacznie do dalekosiężnej wymiany, co również pomogło znacznie szerzej rozpropagować bursztyn. Ozdoby z bursztynu chętnie nosili zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Charakterystyczne dla tej kultury były naszyjniki komponowane z wisiorków w kształcie krążków i toporków oraz okrągłych paciorków łączonych spiralkami z brązu. W epoce brązu na zachodnich terenach obecnych ziem polskich wspaniale rozwinęła się kultura łużycka, w której panował obrządek ciałopalny. Znajdowane są liczne groby z urnami zawierającymi również szczątki ozdób ozdabianych bursztynem i paciorkami. Ozdabiano również same urny. Ze średniowiecza zwraca uwagę trzynastowieczny skarb monet Władysława czwartego, wśród których znajdują się również pierścionki z bursztynowymi oczkami. Rzymianie szczególnie upodobali sobie bursztyn. Zadufani w sobie uważali, że dopiero oni odkryli jego piękno i wartość. Zachowały się piękne zapinki, figurki zwierząt i ludzi, naszyjniki, pierścienie, zawieszki, które tworzono ze złota, srebra, brązu z użyciem bursztynu.
Wystawa Gdańsk światową stolicą bursztynu prezentuje na stu fotografiach zbiory Muzeum Bursztynu w Gdańsku. Ekspozycję uzupełnia prezentacja biżuterii zaprojektowanej przez studentów Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku w ramach projektu Trendbook dwa tysiące trzynaście plus oraz prac wykonanych przez uczestników międzynarodowych warsztatów bursztynniczych w Gdańsku w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastym. Dodatkowo zwiedzający mogą odbyć wirtualną wycieczkę po Gdańskim Muzeum Bursztynu i obejrzeć pokazy biżuterii prezentowane w ramach gali Mody i Bursztynu towarzyszącej największym na świecie targom bursztynu w Gdańsku. Począwszy od ósmego wieku powoli wzrastała rola miast nadbałtyckich takich jak Kołobrzeg, Gdańsk, Sopot, gdzie powstawały pracownie bursztyniarskie. Współcześni twórcy równie chętnie sięgają po bursztyn, wytwarzając z niego piękne wyroby jubilerskie. W ekspozycji można zobaczyć dzieła słynnych projektantów biżuterii z Gdańska, Sopotu i Torunia. Ich ulubionym materiałem jest bursztyn łączony ze złotem, srebrem i innymi metalami, szlachetnymi kamieniami, jedwabiem, lnem, wełną i filcem. Karnawał wenecki to biżuteria przestrzenna z bursztynu, srebra, szkła Murano, wykonanego we Włoszech przez włoskich mistrzów. Niezwykłym obiektem, który można podziwiać w muzeum, jest replika bursztynowej monstrancji z kościoła Świętej Brygidy w Gdańsku, autorstwa Mariusza Drapichowskiego. Zapraszamy na niezwykłą wystawę bursztynu, na której zgromadzono ponad osiemset eksponatów. Informacje o wystawie i aktualności znaleźć można na stronie i s e z kropka pan kropka krakow kropka p l. Muzeum Przyrodnicze w Krakowie, ulica Świętego Sebastiana dziewięć.